Edukacja będzie naszym priorytetem, mówił prezydent Grzegorz Rusiecki podczas Komisji Edukacji z udziałem wszystkich radnych. Zaproszenie przyjęli dyrektorzy miejskich placówek oświatowych. Kwestie oświaty dotyczą sporej części mieszkańców Leszna. W całym systemie jest 13 830 dzieci i 1668 nauczycieli plus pracownicy administracyjni. 874 cudzoziemców jest w systemie szkolnym Leszna, z czego 107 w przedszkolach. Wiele placówek wymaga remontu, na przykład na 14 przedszkoli miejskich tylko 3 nie wymagają prac. Na sytuację w oświacie wpływ ma demografia, a ta dobra nie jest. W 2017 roku urodziło się 678 dzieci, w 2023 tylko 364. Rok do roku następuje spadek urodzin. Gorącym tematem sprzed kilku tygodni była decyzja nowych władz Leszna dotycząca odstąpienia od budowy nowego zielonego przedszkola. Z danych przedstawionych przez wiceprezydenta Macieja Grabianowskiego wynika, że tylko w miejskich przedszkolach jest jeszcze 114 wolnych miejsc, a we wszystkich przedszkolach 606. Prognozowany jest także dalszy spadek uczniów w szkołach, co może skutkować likwidacją oddziałów. Te wszystkie dane trzeba głęboko przemyśleć, podsumował prezentację wiceprezydent Maciej Grabianowski.